Dzień dobry wszystkim w kolejnym vlogu. Dzisiaj wyjątkowo nadaję z Shimizu. Idę sobie na zajęcia z języka japońskiego. Na szczęście w tym tygodniu już nie musiałam ich odwoływać. E, chociaż taka jeszcze trochę nie domaga po ostatnim choróbsku. Ale w zeszłym tygodniu, w sumie po tygodniu, kiedy Tomo był zdrowy, e, nagle mnie coś rozłożyło. Miałam gorączkę, potem znowu Tomo miał gorączkę. E, teraz takie chodzi i kaszle. Nie wiem, co to za dziwne przeziębienia, e, ale problem jest taki w japońskich e, aptekach, że nie ma lekarstw na gorączkę, po prostu tak wszyscy chorują, że ciężko je dostać i trzeba zawsze iść do lekarza i poprosić, żeby wypisał jakiś paracetamol e, na receptę. さんじゅうさんさいになった時、父親の仕事がさんじゅうねんぶりに長崎に戻ってきます。父親からも直接西洋医学、医学を学びました。Właśnie dojechałam do Kusanagi. Dzisiaj będę spotykać się tutaj z Momoko. Idziemy na lunch z Pokemonami.
の方が好きじゃん。
どっち？
これ。
ああ。
オリジナルキーホルダーのくない？カードより。
買うと、あ、あの何、食べ物買うと、あともらう？
そう、ついてくる。
あ、いいな。
パスタか、サンドイッチか、このフード系が確かキーホルダーで、ドリンクがカードだったと思う。
うん。ドリンクも買う？
オレンジティー。
わあ、かわいい。
まるちゃんは何かな？
うん、知らない。
でも私正直みんないなくてもよかったんだ。
はい、電話持って。
<laughs> 電話もはいはい。
Dan, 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 dan.
じゃーん。
A, これ。
あ、かわいい。
これ知らない。これ新しい。
へえ。
あ、いっぱいある。ま、あの、ない。Wróciłam na chwilę do domu, zdążyłam się przebrać, zaraz idę do parku, bo Momoko mnie naciągnęła, żebyśmy poszły dzisiaj do parku. Nawet nie pamiętam, kiedy byłyśmy ostatnim razem e, właśnie z dziećmi w parku, bo ona była wiecznie chora, a jak e, nie ona, to w końcu Tomo się rozchorował. I w zeszłym tygodniu też mieliśmy właśnie jechać razem na kemping i do niej napisałam, żeby zapytać, co będziemy gotować. A ona mi napisała, że dzieci kaszlą strasznie, że chyba trzeba odwołać i potem właśnie Tomo następnego dnia też dostał gorączki, więc w końcu nigdzie żeśmy nie pojechali. E, chociaż na początku myśleliśmy, że może pójdziemy chociaż do zoo z Tomo, no ale mówię, rano on wstał, miał gorączkę, więc tyle z tego było, że siedzieliśmy w domu. I niestety znowu wypadło to w taki weekend, gdzie Take miał trzy dni wolnego i nie mogliśmy jakby z tego skorzystać, bo w końcu finalnie to, e, Take też się rozchorował. E, z Momoko byłam dzisiaj na lunchu w takiej jednej e, sieciówce e, kawiarni. Ona na początku była w Shizuoce na stacji, ale okazało się, że ją przenieśli na Kusanagi, to jest takie małe miasto tuż obok Shizuoki i że to jest akurat po drodze z mojej szkoły z Shimizu. Stwierdziłyśmy, że po prostu tam podjedziemy, się spotkamy i potem razem wrócimy. I w drodze powrotnej stwierdziłyśmy, że podejdziemy do nowego sklepu z koreańskimi sklepa, e, sklepami, z, kos, z koreańskimi kosmetykami. Kosmetykami i kupiłam dwie rzeczy. Jest to krem pod oczy z kwasem hialuronowym, e, z takim masażerem oraz e, esencję, która jest w takiej śmiesznej butelce. Na początku myślałyśmy z Momoko, że to jest jakiś płyn po prostu do zmywania makijażu, e, do oczyszczania twarzy, mm, bo na obrazku było pokazane, że osoba, która po prostu wsmarowywała to w skórę, po prostu się spieniła ta buzia. I się okazało, na, na koniec nawet pisze, że to jest esencja, że właśnie ta esencja, ona się tak bąbelkuje, żeby lepiej się wchłoniła w skórę i dopiero potem kładzie się kolejne etapy e, pielęgnacji. I w drugiej drogerii kupiłam sobie krem do rąk, e, bo inna koleżanka właśnie z Polski e, powiedziała, że wskoczyły te kremy i to jest roślin, z roślin Kinmokusei. To są takie krzaki, które kwitną na pomarańczowo, mają bardzo dużo takich drobnych kwiatków. Tak jak mówi, że ta roślina strasznie śmierdzi, ale dla mnie osobiście ona pachnie takimi pudrowymi cukierkami. I za każdym razem, jak po prostu się przechodzi obok nich, to po prostu czuć taki Zapach albo właśnie takich słodkich cukierków, albo jakichś takich e, damskich perfum. Naprawdę bardzo ładnie to pachnie, więc takie się tam e, nie zna. Więc jak właśnie koleżanka powiedziała mi, że przyszły te kremy już do sklepów, że się pojawiły, to stwierdziłam, że sobie kupię właśnie, żeby wrzucić sobie do torby. Ja zaraz właśnie zbieram się po Tomo. Mam nadzieję tylko, że przeżyję e, ten park, bo właśnie mówię, tak jak ostatnio z Momoko żeśmy razem nie chodziły, to zaczepiała mnie ta mama, o której kiedyś tutaj e, wspominałam już na kanale. I ona po prostu co chwilę się mnie pyta, e, jak w pracy, no bo tak jak przez przypadek się wygadał e, któregoś razu, jak odbierał Tomo, a ja właśnie byłam, e, kończyłam zmianę i ona po prostu pyta się mnie rano i, wie-, i po południu o to samo, nawet jak tego dnia nie byłam w pracy. I ona może, nie wiem, czeka jak na jakąś taką inną odpowiedź, bo zawsze jej mówię, że jest no spoko, że wszyscy są mili, że wszyscy pomagają, że dużo ludzi przychodzi po prostu do sklepu, ale ona po prostu pyta się codziennie i mam czasami wrażenie, że robi to specjalnie, bo czasami przy osobach, z którymi na przykład nie rozmawiam, ona cały czas po prostu wspomin-, wspomina, e, o tym temacie i nie wiem, o co jej chodzi, nie wiem, czy ona po prostu próbuje z-, wynaleźć na mnie jakieś dziwne rzeczy, bo się jeszcze okazało, że w tym samym miejscu pracuje jej najlepsza koleżanka, mm, która oso-, y, którą odbieram jako bardzo miłą i sympatyczną osobę i ja po prostu nie rozmawiam o tej mamie do tej koleżanki, żeby po prostu nie wyszły jakieś dziwne, e, potem nieporozumienia, więc ewentualnie tylko jak się mnie zapyta, jak tam mama, e, jak tam dzieci w przedszkolu, no to mówię, że, że chyba spoko, że co ja tam będę się wypowiadała na po prostu na jakieś, y, tematy, żeby po prostu potem nie było, że, że gadam albo że coś, więc ja tylko po prostu przychodzę do takiej i mówię, że zrobił okropny błąd, że po prostu wspomniał tej mamuśce, e, o tym, że zaczęłam pracę, bo ona po prostu teraz nie daje mi spokoju.
美味しいスープをかけます。
あともうちょっと。
あった。あり、
ありありあり。
あり、ありスープって美味しいよね。
おいしいよね。
うん。本当にだよね。
Dzień dobry wszystkim kolejnego dnia. My jesteśmy właśnie po przedszkolu. Co robiliście dzisiaj?
うーん。Widzę trochę.
Ćwiczyliście, robiliście to samo co na Undokaju, nie? Tą, z taką płachtą widziałam.
Mhm.
Mhm.
A teraz
A, ty, no, te takie pozy żeście robili, tak?
Ale tam popo też robimy.
I tam Popo też robił. No ogółem było bardzo mało dzieci dzisiaj, chyba się wszyscy faktycznie rozcho- rozchorowali.
Wszyscy małe dzieci też robimy też.
A, duże i małe dzieci. Hyoko.
Nie, tam popo Simile też.
Klasa Hyoko. A, tam Popo. A, tam Popo i Sumira, no widzisz. E, właśnie jesteśmy po obiedzie i Tomo chyba średnio smakowała zupa. Co?
Mhm.
Mhm. E, chciałam zrobić buraczkową e, z tych buraków z Costco, ale jakiś taki dziwny kolor ma, mają, są jakieś brunatne. W smaku są dobre, ale kolor mają średnio i ta zupa też tak średnio wygląda, ale smakowo jest ok, tylko że to coś nie podpasował, więc musiał się dopchać kanapką. Dzisiaj z nami nie ma Take, bo Take pojechał do Tokio e, na event, więc wróci dopiero pewnie w środku w nocy. A jutro będziemy wybierać się do Yamanashi na takie spotkanie wolontariuszy, którzy pomagają przy tych eventach, bo te osoby jakby zostały znajomymi właśnie mojego męża i jego brata. I w tym roku jakoś wiosną byliśmy już na jednym takim spotkaniu i było bardzo fajnie. I teraz właśnie będziemy robić powtórkę w październiku. To miało na początku być chyba w sierpniu, jak nas nie było tutaj w Japonii, ale musieli przełożyć przez to, że mieli bardzo dużo pracy i mieli bardzo dużo eventów. I właśnie teraz przed próbą otwarcia sklepu mamy jeszcze jedno takie spotkanie. Moi rodzice za, chyba za dwa tygodnie będą już przyjeżdżać tutaj do nas do Japonii, więc znowu pojedziemy do Kyoto. Może uda nam się wstąpi, wstąpić do y, Osaki i będziemy zwiedzać też na pewno Tokio. Więc myślę, że to na tyle. Ja zaraz zacznę się po prostu pakować na tą małą wycieczkę do Yamanashi, więc będziemy kończyć e, ten filmik, więc do zobaczenia. Pa, pa! Jakaś ręka tutaj.